Czołem Gwiezdni Obywatele, dzisiaj mamy dwudziestego drugiego maja. Oj, dzieje się dużo, jeśli chodzi o świat Star Citizena. Zeszły tydzień przyniósł nam we środę rano nową wersję trzy dziewiętnaście, na którą wszyscy czekali. Dla grających w Star Citizen nowy patch przyniósł częściowy wipe, który dotyczył inwentarza, statków, przy czym część rzeczy pozostała, część przepadła. No i gracze w zasadzie w miarę spokojnie to przełknęli, bo wprowadzony patch działał bardzo dobrze. Można powiedzieć, że przynajmniej od paru lat nie było tak stabilnie. YouTube, Twitch, wszyscy pieli z zachwytu, mimo że czasami trafił się błąd trzydzieści K. I wtem znienacka przyszedł piątek, a wraz z nim FreeFly oraz event Invictus. I wszystko wybuchło. Czuć, że serwer bazy danych nie wyrabia i wszystkie czynności związane z inwentarzem, przyjmowaniem misji czy przywoływaniem statku obarczone są długim, bardzo długim, nieskończenie długim czasem oczekiwania, więc wróciły demony z trzy osiemnaście. Osobiście sam chciałem nagrać wizytę na Invictusa, by zobaczyć, wypożyczyć nowy pojazd Fury, co zakończyło się trzydzieści K, a następnie kilkudziesięciominutowymi próbami wejścia do gry, po czym okazało się, że aby opanować sytuację, C I G wyłączyło hale wystawowe i moja podróż skończyła się w windzie bez możliwości dotarcia do Fury. Taki los Gwiezdnych Obywateli. Tak czy inaczej, już pierwszego dnia premiera tego eventu, czyli Fury, był do wypożyczenia i oblatania. Kto nie zdążył, tak jak ja, będzie mógł na koniec eventu wypożyczyć każdy statek na sam koniec imprezy. Na jakie premiery jeszcze czekamy? Został nam R S I Lynx oraz Holo Tumbril Storm. Czy czymś jeszcze nas zaskoczy C I G? Czwartkowy Insight był przeznaczony dla nowego Fury, a live'u w ogóle nie było, bo firma szykowała start na FreeFly. Ci, którzy mają paczkę z grą, czekają z niecierpliwością na koniec darmowego okresu. Ci, którzy chcieli wypróbować za darmo, mają mocno pod górkę. Ale to nie zmienia faktu, że możecie wpaść na nasz Discord i jeśli macie pytania, zadać je na kanałach głosowych czy tekstowych. Link jak zwykle poniżej. I to był raport tygodnia Polskiej Gromady Gwiezdnej. Pozdrawia Was Wrobski. Do zobaczenia w Wers.